Dzień dobry Państwu, znajdujemy się na magazynie środków ochrony roślin. Jak widać, przed sezonem znajomość produktów jest bardzo ważna, ale wydaje mi się z punktu widzenia mnie jako lekarza roślin najważniejsza jest identyfikacja tak zwanych zagrożeń fitosanitarnych. Zapraszam Państwa na, do laboratorium. Będziemy identyfikowali choroby i szkodniki na dzień dzisiejszy, czyli pszenicę i rzepak oraz sygnalizacja szkodników, czyli chowaczy. Jak Państwo widzą, znajdujemy się w sali wykładowej Instytutu Praktycznej Agronomii PROCAM. Jak Państwo widzą, na ścianach mamy postery. Na posterach, jak widać, choroby rzepaku, choroby zbóż, choroby wirusowe. Tutaj między innymi nasi adepci, studenci, członkowie Instytutu Praktycznej Agronomii, zarówno doradcy, jak i klienci szkolą się i pokazują. Dzisiaj zaproszę Państwa na pokaz taki ćwiczeniowy tego, co dzień dzisiejszy, początek wiosny możemy znaleźć na polach zarówno pszenicy, jak i rzepaku. Zaczniemy od rzepaku, tak? Chciałbym Państwu zwrócić uwagę na to, czego nie widać, tak? Chciałbym, żeby Państwo nauczyli się diagnozować rośliny, szczególnie przy systemie korzeniowym, takich rzeczy jak chociażby kiła kapustnych, tak? Kiła kapustnych, porażenia, tego nie widzimy, a inaczej będziemy musieli podchodzić do ochrony tej rośliny. Tak samo porażenia przez chowacza galasówek. Jesienne porażenie, żerujące larwy, też osłabiające te rośliny. I to są rzeczy, które jakby nie widzimy, są zakryte glebą. Wykopujemy, otrząsamy i patrzymy, czy nie mamy tych infekcji, czy tych uszkodzeń na systemie korzeniowym. Jeżeli chodzi o liście, to dwie rzeczy. Zarówno choroby i na dzień dzisiejszy Państwo na pewno identyfikują i sygnalizują wystąpienie suchej zgnilizny kapustnych, tak? Odpowiednie nekrozy grzybowe, ale nie każda nekroza jest chorobą, tak? Mamy bardzo dużo chorób tak zwanych fizjologicznych, niedoborów. I ostatnio chciałem Państwu zwrócić uwagę na rzepaku od dwóch, trzech, a ja już muszę, muszę powiedzieć, że wykryłem te choroby wirusowe, bo o choroby wirusowych teraz Państwu powiem, już cztery lata temu, tak? Mamy bardzo duże naloty jesienne mszycy ziemniaczano-brzoskwiniowej, która jest wektorem wirusa, tak? I wirus występujący na rzepakach stanowi dosyć problem. Tutaj widać bardzo ładne czerwone przebarwienia i to też będzie rzutowało w dalszej kolejności na plon. No i teraz, proszę Państwa, rzecz najważniejsza, czyli sygnalizacja szkodników wiosennych. Tak? Państwo tutaj mają, widzimy żółte naczynia, które są wystawione wszędzie, jak Polska długa i szeroka na polach. Zaczynamy od południa, czyli zaczynamy od chowacza granatka, tak? Który nie jest tutaj takim dużym problemem, Na północy praktycznie nie występuje, ale już z chowaczem brukwiaczkiem mamy dosyć duży problem. I już muszę Państwu powiedzieć, że doradcy PROCAM, którzy sygnalizują występowanie, naloty tego szkodnika na południu, na południowym zachodzie i w Polsce centralnej już pomalutku wykonujemy zabiegi. Jeżeli chodzi o Tczew, a tutaj się znajdujemy w Tczewie, wyloty rejestrujemy już od zeszłego tygodnia, od czwartku. Dzisiaj mamy wyloty takie, że w okolicach Kwidzyna łapiemy do dziesięciu sztuk na żółte naczynia i myślę, że w przyszłym, pod koniec przyszłe, tego tygodnia będziemy wykonywali już zabiegi insektycydowe. Wraz z chowaczem brukwiaczkiem wylatuje chowacz granatek, przepraszam, chowacz czterozębny i tutaj identyfikacja, ponieważ jest troszeczkę inaczej wyglądający próg szkodliwości, to tutaj identyfikacja tego chowacza nie stanowi żadnego problemu, różni się wielkością, kolorem, także tutaj nie ma żadnego problemu. Żółte naczynia, proszę Państwa, żółte naczynia to, są, to jest kwiat, tak? Kwiat, do którego lecą owady. Przypominam, że lecą też owady pożyteczne, tak? Każde żółte naczynie, proszę Państwa, musi być zaopatrzone w taką kratkę, żeby nie wyłapywały się szczególnie pożyteczna entomofauna, szczególnie zapylacze, pszolinki czy pszczoła miodna, o którą musimy bardzo mocno dbać. Ale zwracam Państwu uwagę, że już wyłapuje się skrzypionka zbożowa, tak? Wyłapują się skoczygonki. Także taka sygnalizacja, taki żółty kwiat, takie żółte naczynia, jest to bardzo dobry element właśnie sygnalizacji. Co nas spotka e, za parę dni w przyszłości, co już wyleciało, mszyce, e, różnego rodzaju wciornastki czy inne e, szkodniki. Także ten element zarówno w rzepaku, jak i e, w pszenicy, w zbożach e, jest bardzo ważnym elementem sygnalizacji. Jeżeli chodzi o pszenicę, to też tak jak w przypadku rzepaku, najpierw chciałem Państwu zwrócić uwagę na system korzeniowy, to czego nie widać. Tak? I zaczynamy chociażby od pałecznicy zbóż i traw. Tak? Bardzo często rośliny wyglądają dosyć dobrze, jednak kiedy robimy odkrywkę, kiedy zwracamy uwagę, jak wygląda system korzeniowy, występują skleroty, mamy pałecznicę, musimy inaczej podejść do tej rośliny. Występują też bardzo często szkodniki glebowe, jak drutowce, jak lenie, jak rolnice. Też musimy na to zwracać uwagę, czy system korzeniowy nie jest podgryziony. Chciałem jeszcze powiedzieć o szarej pleśni. Tak? Jesteśmy krótko, zaczęła się wiosna, mamy koniec marca, pamiętamy jeszcze o przemrożeniach. Tu muszę wrócić jeszcze do rzepaku. Patrzymy, czy nie ma porażenia utajonego, które może wyjść nam w momencie kwitnienia i wtedy całe plantacje się mogą wyłożyć. Tak? Porażenie, przemrożenie, a potem wtórnie wchodzi szara pleśń. Jeżeli chodzi o nalistne na dzień dzisiejszy choroby występujące na pszenicy, to w pierwszej kolejności zwracam Państwu uwagę na septoriozę paskowaną liści pszenicy.
I tutaj mam właśnie okazy zebrane na Żuławach w wczorajszym dniu, wczorajszych naszych lustracji i porażenie na niektórych odmianach, niektórych miejscach, gdzie jest e, dosyć ciepło, jest dużo wilgoci w glebie i w powietrzu, mamy dosyć duże porażenie. Czyli na te rzeczy musimy zwracać uwagę. Przy okazji mączniak. Mączniak prawdziwy zbóż i traw na plantacjach sianych wcześnie, o dosyć dużej obsadzie, małym przewiewie powietrza. Mamy porażenie już stare z jesieni, ale bardzo zwracam Państwu uwagę na porażenie utajone, tak? Utajone, nie posiadające grzybni napowietrznej i tutaj to stanowi dosyć duży problem. Jeżeli chodzi o szkodniki, to na dzień dzisiejszy, tak jak powiedziałem, marginalnie wyłapuje się skrzypionka, skoczygonki żerujące na korzeniach, trochę wciornastów, wciornastków i tak tutaj powiem Państwu, że ze strony szkodników, jeżeli chodzi o zboża, nie ma takiego dużego zagrożenia. Chciałbym też nadmienić, ponieważ było przy rzepaku o wirusach, o wirusach na zbożach. Jak Państwo wiedzą, żółta karłowatość liści jęczmienia dwa lata temu, bardzo duże porażenie. Uczymy się w zeszłym roku, zabiegi, doradztwo, sygnalizacja, chociażby ze strony doradców PROCAM była w punkt. Praktycznie nie, nie identyfikujemy, nie rejestrujemy porażenia przez te groźne patogeny, jakim są wirus, wirusy zbóż. Także tutaj z tego, z tej pozycji powiem Państwu, że jeżeli chodzi o choroby wirusowe, jest czysto na polach.
PROCAM. Współpracujemy z polskimi producentami rolnymi jako ich strategiczny partner, aby zwiększyć ich konkurencyjność na rynkach światowych w produkcji najlepszej jakościowo żywności. PROCAM. Agronomia sukcesu.